Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem o tym, dlaczego nie zawsze warto układać perkusję w MIDI, a skorzystać z innej metody. Zaczynajmy! Chodzi tutaj o układanie za pomocą oddzielnych sampli na kanałach audio. Nie w każdym D A W można to dobrze wykorzystać, wykonać, ale na pewno działa to świetnie w Abletonie. I zobaczmy, jaka jest przewaga. Przewagą jest to, że widzimy idealnie sample, jego obwiednie, transient, długość, co daje nam większą możliwość podczas układania perkusji, bo widzimy to już wizualnie, no i łatwiej jest jakby warstwowo układać te sample. Bo w plikach MIDI będziemy mieli to, że ustawię sobie niezależnie jaką długość tego klocka, to i tak cały sample perkusji będzie mi wybrzmiewał. Mam bardzo krótki, bardzo długi i ta długość wybrzmiewania jest taka sama, stała. Wybrzmiewa cały sample. No a to mi daje mylny obraz. A tutaj już widzimy, że ten sample werbla ma długość taką, ma tutaj taki transient, tutaj początkowo ma coś takiego, no i łatwiej mogę sobie to warstwowo skleić, te dwa werble, które będą brzmiały łącznie w ten sposób, jako jeden. Mogę tutaj sobie też dowolnie wtedy operować długością poprzez fade'y w Abletonie. Może, pamiętajmy też o tym, że zazwyczaj podczas wgrania sampla będziemy mieli takie ustawienie, że będzie zakrzywienie w, na początku sampla. Je trzeba zniwelować bądź wejść w ustawienia i tutaj będziemy mieli Record Warp Launch i jest tutaj zakładka Create Fades on Clip Edges. Jeżeli jest to włączone, no to za każdym razem, gdy dodajemy sample, to on będzie już właśnie z tym takim początkowym zakrzywieniem, które niweluje kliki, popy. No i na przykład, o, jeszcze przy stopie, jaką nam może to dać wartość dobrą. Spójrzmy, tutaj mamy jedną stopę, która brzmi tak, a niżej mam początkowy transient, który umacnia, uwydatnia uderzenie tej stopy, bo widzimy, że ten pierwszy sample jest tutaj dosyć łagodny na początku, on jest miękki, ale ten drugi sample ma od razu takie dosyć tłuste uderzenie, przez co ta stopa będzie jakby agresywniejsza. Spójrzmy. A bez jest łagodna. I łatwiej mi było to uzyskać, ponieważ od razu widziałem, co się tutaj dzieje. A w MIDI tak naprawdę trochę na oślep sobie walczymy z tym. Dlatego to jest świetna metoda podczas warstwowego łączenia sampli perkusyjnych. No i jeszcze kolejna rzecz, która może się okazać mega przydatna, to jest to, że w wielu wypadkach będziemy widzieli, czy sample się na siebie nakładają. Chcielibyśmy tutaj zrobić bardzo czystą perkusję. No i widzimy, stopa nakłada się w momencie uderzenia werbla, werbel lekko zahacza o stopę, a chciałbym, żeby to było bardzo klarowne. Zobaczmy.
I teraz mogę to sobie swobodnie tu pousuwać. Niby niewiele, ale zawsze zostawiam troszeczkę tej przestrzeni w ten sposób i widzę, co się faktycznie dzieje. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!